Cyfryzację, informatyzację, podniesienie stopnia bezpieczeństwa, sztuczną inteligencję. Można się zapytać, po co? W szpitalu najważniejsze jest leczenie. I właśnie po to chcemy tą operację dosyć złożoną przeprowadzić w naszym szpitalu. Państwo pewnie nie zdajecie sobie sprawy, że w naszym szpitalu pracuje około 1200 osób. Codziennie generowane jest tysiące zleceń, badań, różnych procedur medycznych i to wiąże się z tworzeniem dokumentacji. Tej dokumentacji, która myślę, że to jest kilkadziesiąt segregatorów dziennie, zajmuje czas całemu personelowi medycznemu. Przeprowadzenie operacji cyfryzacji w oparciu się o sztuczną inteligencję pozwoli nam do wprowadzenia pewnego automatyzmu, którego celem na samym końcu jest to, żeby lekarz, personel medyczny więcej czasu poświęcał pacjentowi, a nie tworzeniu dokumentacji. No i oczywiście najważniejsze to, co pojawiło się na początku naszej konferencji, czyli bezpieczeństwo. Żyjemy w czasach, które myślę, że nas zaskoczyły. Kilkanaście lat temu było dużo bezpieczniej i szpital jako ważna jednostka zapewniająca bezpieczeństwo mieszkańcom i powiatu bolesławieckiego, i zgorzeleckiego, i mieszkańcom Dolnego Śląska musi być bezpieczny. Muszą być bezpieczne dane, ale przede wszystkim bezpieczne muszą być realizowane procedury. To znaczy tu nie może zdarzyć się coś, co spowoduje, że pacjent nie otrzyma pomocy.